Siemanko. Środa, Champions League wczoraj poszło znakomicie. Dzisiaj pójdziemy sobie za ciosem, też będą niskie, wysokie kursy. Najpewniejsze, co dzisiaj zagrałem, to taki łączony kupon z dwóch zdarzeń. Zwycięstwa Barcy i zwycięstwa Liverpoolu. Kursik łączny złoty dziewięćdziesiąt dwa, więc pograłem to bardzo mocno. Natomiast wierzę, tak jak wczoraj wierzyłem w wysoki kurs w meczu Szachtara z Dynamem, tak samo dzisiaj podobna kombinacja X do przerwy, X na koniec widzę w spotkaniu Red Bull Salzburg, Le, Red Bulla Lipsk, przepraszam, z Zenitem Sankt Petersburg. Jest jeszcze wyższy kurs niż wczoraj, siedem sześćdziesiąt osiem. I ogólnie wydaje mi się, że dzisiaj będziemy mieli troszeczkę więcej remisów w tym wieczorze z Ligą Mistrzów. Polecam zagrać sobie remisik w spotkaniu również Benfiki z Lyonem. No i myślę też, że w Salzburgu to Red Bull będzie faworytem starcia z Napoli, ale że nie zagram przeciwko Azzurrim, no to postawiony dzisiaj na czysto tam remis po kursie trzy dziewięćdziesiąt jest bardzo kuszący. Także polecam próbować. Mam nadzieję, że coś wybierzecie, coś wygramy. Wczoraj było świetnie, dzisiaj wcale nie musi być gorzej. Siemanko, dużo forsy życzę.